Jest coś takiego w szybkości, co całkowicie angażuje. Był taki mistrz zen, który oglądał tylko filmy sensacyjne, bo twierdził, że fabuły są banalne, a przynajmniej jak się dużo dzieje i są wypadki, to jest zaangażowany. I jest coś takiego w prędkości, w sporcie, że zmusza do całkowitego zaangażowania. I zastanawiam się też, na ile to jest wspólne z malowaniem, bo dynamika i ruch jest niezwykle ważny w moim malarstwie. To pochłania, to jest jakieś dojście, jakiś kontakt z absolutem. Dzień dobry pani, przyszedłem po paczkę.
Ile cyfrowy to papieru?
8.
Proszę.
Świetna okładka w ogóle, taka renesansowa. Dynamika, kreska. Jest coś takiego, szczególnie komiks, zanim zostanie naniesiony tusz, ma w sobie niezwykłą lekkość, perfekcję. Ta kreska, ta lekkość, z jaką artysta, rysownik odtwarza rzeczywistość, ma w sobie coś z maestrii godnej no, zawodowego skrzypka. Jest coś w tym wręcz magicznego, cyrkowego. Kiedy patrzę na swoje obrazy, to widzę duży wpływ komiksu. Widzę kolory, taką skłonność do mocnych, syntetycznych kolorów, właśnie takich komiksowych, ale bardzo często też same struktury przypominają coś jakby, coś ala komiks, ala dymek, ala ruch. Szczególnie właśnie te takie Kreski czy formy, które dynamizują rysunek. Boks przypomina mi trochę taniec, a znowuż taniec jest podobny do malowania. Liczy się w nim, przynajmniej dla mnie, absolutna wolność i spontaniczność. I te moje ruchy w czasie boksowania w jakiś sposób przypominają ruchy malarskie. Są tak samo wolne, spontaniczne, niczym nieograniczone. To jest jakby taka swobodna gra, swobodny taniec przejawiania się. Ile dziennie malujesz?
Obrazów czy czego?
Nie, no godzin.
No nie wiem, tak z 5, 6. Zależy. W zależności.
Tak. No to jest sporo. Tak trzeba pracować. I kiedyś Starowieyski powiedział, że artysta powinien pracować 5-6 godzin, nie więcej.
No tyle. No ale czasami godzinę.
On taki miał, wiesz, znaczy taki miał patent, nie? Ale śmiesznie, właśnie fajne jest to, że tego typu niuanse są ci sprzedawane, wiesz, możesz się zgodzić, nie zgodzić, ale fajne jest to, że ktoś się zauważa, że taka przestrzeń jest w ogóle problemu. Nie uczy cię tylko linia prosta, krzywa, tylko nie wiem, tylko ktoś cię uczy takiego zawodu.
No dobra, to się wtedy zbliża do jakiegoś rzemiosła. Tak, lecimy. To nie może być tak, że masz wyznaczony odgórnie jakiś limit godzinny do wyrobienia, bo to się zaczyna upodabniać do rzemiosła.
Nie, nie chodzi o to, tylko jakiś taki
Ja maluję jak mam vibe, no czas.
mniej więcej. No nie, ale jakbym miał tylko malował wtedy, jakbym miał vibe, to chce mi się, nie chce mi się, to tak nie działa.
Najlepsze wtedy są.
Ale to tak nie działa, no jak zacznę malować, to się wkręcam i robię, jak z treningiem, nie zawsze człowiek ma ochotę, ale zacznie robić i leci.
U mnie tylko. Nie, to u mnie jest inaczej. O 180 stopni.
I co, masz codziennie wenę po parę godzin siedzieć?
No nie, no na przykład w poniedziałek w ogóle nie malowałem, w środę w ogóle nie malowałem, bo nie miałem zajawy na to. A wczoraj malowałem 8 godzin.
Ja mam coś takiego, że mam taki cykl, że wiadomo, że jak czwartki, piątki pracuję w szkole, no to mi jest trudniej malować. W soboty i niedzielę nigdy nie maluję, bo to jest dzień święty, weekend, wszyscy się bawią, jakby też czuję, że taka nienaturalna sytuacja siedzieć w domu i malować. Ale poniedziałek, wtorek i środa to jakby w ogóle nie wchodzi w grę, no chyba że, no wiesz, no, czy różnie bywa, tak, są różne okoliczności, ale generalnie dzień pracy. Zagadkowe jest dla mnie, jak rzeczy się przenikają, jak wynikają jedne z drugich. No i te relacje bywają bardzo zaskakujące. Jestem zdania, że świat zbudowany jest na zasadzie fraktali. Kiedy patrzę na małe części tego świata, widzę, jak funkcjonuje w swoim całym przejawie. Jestem zachwycony po prostu tym, co się dzieje. Cały czas idziemy sobie, kurczę, trawka, coś rośnie, drzewa. Ja się trochę jak w tej podkowie leśnej czuję. Tu przedszkole, znowu kwiaty. Jest coś fascynującego w szachach, że znajduje się w nich połączenia pomiędzy poszczególnymi elementami, w tym wypadku bierkami. I te konstelacje, no oczywiście powstają dzięki ludzkiemu umysłowi. I właśnie te zestawy, te systemy, które powstają, te relacje, które się rodzą, fascynują mnie również w malarstwie, bo mam wrażenie, że ludzki umysł postrzega i konstruuje rzeczywistość i szachy są takim dobitnym świadectwem tego, jak znajdujemy przyczynę i skutek. Ja ci pokażę jakiś jeden z moich tych nowszych obrazów.
Super.
Zobaczymy, co powiesz.
No, kurde. No i widzę, wiesz, że tam są jakieś taki wybuch, coś takiego tworzącego się. Coś się składa albo rozkłada nagle, nie? Tak.
Mhm. Tak, tutaj jest ten, niesamowite te efekty takie.
One są też takie przypadkowe się wydają. Nie? Tak jakby cało w sensie, że to są przypadkowe miejsca. Tak się wydają, jednak w całej kompozycji to jakoś siedzi, tak, tworzy całość.
Siedzi jakaś. Że to może się wydawać też dosyć przypadkowe, a w gruncie rzeczy nieraz bardzo dużo czasu spędzam nad tym, żeby tą daną kropkę czy kreskę gdzieś postawić. I to jest ta paralela do szachów właśnie, że tutaj każda kropka jest jak pion albo figura, w ogóle jakaś bierka na szachownicy musi być w odpowiednim ustawieniu do reszty. Czasem sobie tak stoję nad tym, a to trochę też mi medytacja pomaga w tym, szachy, medytacja, że stoję nad tym obrazem i widzę jakieś punkty, gdzie to się może pojawić, ale myślę, nie, to niedobrze, tu niedobrze, a tu zielony, niebieski, czerwony, o, może czerwony, nie, żółty, jednak żółty i pach. I wiem, że dokładnie w tym miejscu ma być dokładnie to. W realizmie, w malarstwie realistycznym trudno o taki efekt, że jedno uderzenie już zmienia cały obraz. Czym dłużej to będzie trwało, tym będzie mi trudniej podejmować te decyzje, bo będzie coraz więcej elementów, od których będzie zależało to, co się pojawia, będzie musiało z nimi współgrać. Będzie coraz więcej myślenia. To malowanie przebiega jakby dwutorowo. Z jednej strony jest zupełnie nieświadome i spontaniczne, a z drugiej strony odbywa się cały czas proces jakiejś instynktownej analizy, kiedy ja wyobrażam sobie ten gest wcześniej. I już w tym momencie tu zaczynają półprzypadkowo, a pół z premedytacją, bo mniej więcej wiem, jak nacisnąć i odpuścić, zaczynają dziać się jakieś ciekawe struktury, takie skomplikowane wzory powstają, które będą mnie dalej naprowadzać, ja będę się odnosił jakoś do nich w dalszej części malowania. Uwielbiam ten moment, kiedy farba to jest jakieś jak w cieście się pracuje, te formy rodzą się spontanicznie, po prostu w ciągu sekundy od jednego gestu. Bywają przepiękne, objawiają się jak zachód słońca i mają tą taką spontaniczność, taką chwilowość w sobie nieraz, bo za chwilę je zamaluję. Także ten obraz jest po prostu jak ognisko, on się ciągle aktualizuje. Nie wiem, jak to ugryźć. Zobaczymy, co on mi podpowie. Farba.